Transmisja zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Jeśli jesteś pełnoletni, potwierdź to łapką w górę. Jesteście gotowi na totalne skurwienie? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I call my What the fuck? What the fuck? All night. What the fuck? Viva la fiesta. Viva la noche. Viva los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? What the fuck? All night. What the fuck? Viva la fiesta. Viva la noche. Viva los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck, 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 fuck. What the fuck, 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 fuck. La gente está muy loca. What the fuck?
Siema! O, trójkąt bermudzki, o! O, trójkąt bermudzki!
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Halo?
Halo, halo, słyszy mnie pani?
A teraz słyszę, tak.
No, dzwonię w sprawie... Kupowałem od pani choinkę sztuczną. I dzwonię w sprawie, tak, no, reklamacji.
Reklamacji?
Tak.
A kiedy pan kupował choinkę?
No kiedy, no, to było około 20 grudnia, no nie pamiętam dokładnie, no przed Nowym Rokiem jeszcze.
Ale co teraz pan ma za reklamację?
No tak, no bo no wszystko ładnie, pięknie. Pani tam też mówiła, że no bo ładna choinka, nie ma co ukrywać. No ale kurczę, nawet ją podlewałem i tak dalej, no ale tam powiem pani szczerze, że się posypała trochę, nie?
Mhm.
A raczej nie powinna.
Ale to jest sztuczna, jak może się sypać sztuczna choinka?
No, No to właśnie niech pani mi powie. Właśnie ja myślę, że skoro jest sztuczna...
Ale wie pan co, pan chyba teraz też żarty robi, bo to, co pan teraz do mnie dzwoni, to jest jakiś żart. Dzwoni pan do mnie po świętach, że pan składa reklamację na choinkę, pan chyba żartuje.
No. No właśnie sam jestem zdziwiony.
No to wie pan co, no niech pan się nie ośmiesza i z takimi pierdołami do mnie nie dzwoni.
No właśnie sam jest...
Jeżeli cokolwiek było, trzeba było zadzwonić ten sam dzień, a nie pan dzwoni, jak się święta skończyły, zaczął się 8, 7 styczeń, a pan do mnie dzwoni z reklamacją choinki. Z czymś takim to się jeszcze nie spotkałam, póki żyję. I proszę nie zawracać mi głowy takimi pierdołami.
No tak, ale ja nie chcę pani denerwować czy coś, tylko po prostu...
No to po co pan do mnie dzwoni, panie?
No bo kurczę, no...
Po świętach co teraz nie potrzebuje pan choinki i co, może mam panu pieniądze zwrócić za używaną choinkę? A czego pan ode mnie teraz wymaga w takim razie?
No nie, bo pani na żywo była taka miła i tak dalej, a teraz pani krzyczy na mnie.
Ale jak na żywo? No pan jest śmieszny. Nawet w sklepie by pana wyśmiali, gdyby pan nową choinkę chciał kupić. Że dzwoni pan po świętach, zużył pan choinkę, po świętach pan dzwoni, że choinki pan nie chce. Panie, taki żart. Niech pan naprawdę się nie ośmiesza.
No tak, tylko że ja na razie nie zdążyłem nic powiedzieć, od razu pani mi ubliża, tak? A jeszcze nawet nie zdążyłem...
Bo wie pan co, bo ja jestem w szoku, że pan do mnie dzwoni, ja bym się wstydziła do kogoś zadzwonić z czymś takim po świętach, że choinka, pan podlewał sztuczną choinkę i panu opada.
No tak, no bo jak pani sprzedawała, to mówiła, że jest sztuczna.
Panie.
Ja też wiem, nie jestem idiota.
No sztuczna, a jaka?
Ja no mówię, nie jestem idiota, ja też wiem, że to nie jest prawdziwa, ale mimo wszystko tam wody dolewaliśmy, żeby wyglądało jak prawdziwa, nie? W stojaku, tak.
Ale jak wody można do sztucznej choinki, gdzie to jest materiał, to jest specjalny taka cerata, jak można dolewać wody do sztucznej choinki, panie?
No tak, ale żeby była imitacja takiej prawdziwej choinki, to nawet dolewaliśmy...
No ale co to woda? Ale jak, do czego pan dolał wodę, jak ten stojak był, tam się wody nie dolewał, to gdzie pan wody dolewał?
Ale my taką miseczkę podkładaliśmy tam, żeby woda sobie pływała. No i kurczę, no pani nie wie jak to jest.
No i co teraz?
No i co?
Nie, pierwszy raz słyszę, że ktoś do sztucznej choinki wody dolewa.
No i co pani tego nie może zrozumieć, że ja dzwonię, bo mam żal do pani?
No pan żartuje. Dobranoc, niech pan do mnie proszę nie dzwonić.
O, bo widzi pani, bo pani nie potrafi porozmawiać, tylko pani od razu...
Takimi pierdołami. Dobranoc.
O nie, muszę tam zadzwonić. Jestem, to mnie denerwuje, jestem gładki, nie obrażam, nie wyzywam, dopiero chcę zaatakować i ktoś się od razu rozłącza. Właśnie, to jak ja to mam zrobić, widzowie? Nie piszcie 01, no. Ja muszę... Ty już może od razu będę agresywny, to od razu będę się rozłączać, no. Nie może, widzowie, tak być, że...
Panie, długo pan jest, co pan chce, pan konkretnie mi powie ode mnie?
No proszę... Proszę pani, bo ja nie wiem, czy pani sobie też żarty robi, czy pani, nie wiem. No ja dzwonię tak jakby, żeby złożyć reklamację, a pani nie daje mi dojść do głosu i pani krzyczy awanturę.
<laughs> Ja nie. Ale jaką reklamację pan chce złożyć? Ja pytam się, o jaką reklamację panu chodzi?
Normalnie, no wzięliśmy od pani tą choinkę, ładna jest, nie powiem...
No rozumiem, ale czego pan ode mnie wymaga teraz?
No, ciężko powiedzieć mi dokładnie, co wymagam, ale powiem tak. Jesteśmy zbulwersowani, no chcielibyśmy żądać od pani, <laughs> żądamy od pani co najmniej połowy kwoty, tak?
Pan chyba żartuje.
No jak
Niech pan, jak ma pan problem, to pan napisze do OLX-a, ja też swoje napiszę i może pan nawet robić, co pan chce.
No dobrze, i co, ale i co pani napisze na mój temat, skoro ja uczciwie kupiłem jeszcze...
Że pana wyśmieje każda osoba, do której pan zadzwoni, a jak pan powie, że pan sztuczną choinkę podlewał, to pana jeszcze mogą, nie wiem, co z panem zrobić.
To ja pani co teraz powiem, mam asa w rękawie.
Pan żartuje.
Ja nagrywałem całą...
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja nagrywałem całą transakcję z panią, jak odbieraliśmy. I pani głos mam utrwalony na telefonie komórkowym.
Panie, czy pan dzwoni do mnie z zakładu psychiatrycznego, czy z domu, bo ja nie rozumiem.
Ja nagrałem pani głos jak...
Proszę nie dzwonić.
Ja pani nagrywałem głos, ja nagrywałem głos pani.
Dobrze. Proszę do mnie nie dzwonić, bo ja już więcej od pana telefonu nie odbiorę.
Ja pani głos nagrywałem. Ja nagrywałem pani głos, jak...
Dobranoc.
<laughs> Kurde, widzowie. Widzicie, zaatakowałem to też źle. No nie no, widzowie.